Katechetą w jednym z liceów bardzo się starał Miał na nazwisko, więc mówili o nim baran Wiara była mu bliska, zawsze kochał to co robił Chociaż ludzie mu rzucali ciągle kłody pod nogi Katecheta to pedofil Ktoś na korytarzu krzyknął, on udawał, że nie słyszy Choć było mu bardzo przykro Wszystko co im mówił raczej kwitowali śmiechem Śmiał się z niego nawet jeden WFista trener Szczerze nie wiem ile można znosić upokorzeń Czasami myślał, że jest dnia na dzień coraz gorzej Możesz mi w Ktoś pyskował mu stale Przecież znasz nastolatków, jakoś muszą się wyszaleć Groził, że im wpisze pałę na półrocze z religii Szydzili mu w twarz, mówiąc He, nie bądź dziwny Wszyscy go zlewali, nawet sam pan dyrektor poklepując go po plecach stwierdził Nie masz lekko W jego sercu piekło zwolna zaczynało iskrzyć Starał się jak mógł, pisał do rodziców listry I nikt nigdy nie chciał go traktować na serio Przecież to tylko baranonie z życiową fermą. Nigdy nie miał leko, był herlawym dzieckiem Rówieśnicy mu cisnęli, że powinien nosić dzieckę, oceny miał kiepskie szkoła była straszna, aparycja anemika nie pomogła mu w przyjaźniach mieszkała z nim babcia, siwa gruba jędza miała słabość do sadyzmu, lubiła się nad nim znęcać klękaj ty pomiocie i nie waż mi się płakać to ty jesteś powodem czemu tata zmarł na raka matka też odeszła po tym jak go urodziła uciekła z jakimś Niemcem szybciej niż struś pędziwiak, wiatr wyrósł z niego dziwak i nikt nie przypuszczał że jego przemiła babcia wchodzi w wnuczkowi do łóżka sędziwa staruszka nie była normalna, groziła, że sekatorem obetnie mu genitalia Stara wariatka, chroniła go przed dziećmi Albo trzymała go w szafie, albo kazała się pieprzyć Nie było ucieczki, ale jakoś to przeżył Skończył pedagogikę, później kurs katechezy Cztery lata uczył i też nie miał łatwo Wczoraj na długiej przerwie ktoś w niego rzucił kanapką Szkolnictwo to bagno, gówniane zarobki O jakimkolwiek szacunku do starszych zapomni. Każdy chciał go upodlić, nauczyciel popychadło A jak już kogoś nie bierz, to przyjdzie do ciebie z matką. W końcu mu siadło, każdy kiedyś pęka. Stanął przed swoją klasą, przecierając swetrem dęka. I przysięgam, że nigdy nie był tak spokojny jeszcze kiedy. Oznajmił wszystkim, że ich bierze na wycieczkę. Baran wydają autokar, zebrał od rodziców zgody, żeby z naturalną klasą pojechać do częstochowy bisty pomysł, mówili chłopacy w klasie Tak się spiję i zjaram, żeby stracić kurwa zasięg Wcześniej wyruszyli w trasę, trochę zajmie im dojazd Ktoś na tylnią szybę wkleił rozkładówkę z Playboya Ktoś z iPhone'a puścił rap, same ordynarne teksty Śmiali się, że baran jako kierowca jest równie kiepski W butelki od Pepsi porozlewali drinki Dla zabawy do okien przystawiali gołe tyłki I nikt z nich nie skumał, że na drodze opadł szaban Większość była najebana, każdy śmiał się i gadał Chwalmy pana! Krzyknął baran, nie puszczając a na jego twarzy pojawiła się, Jakby ulga ktoś wyszeptał. O kurwa. Jakby nie dowierzał oczom, i autobus niszcząc szlaban wjechał pod tak pociąg. Baran się otknął, mocno przepocona pościel poście z jego snu dźwięczał w głowie coraz mocniej Przez otwarte drzwi na oścież weszła psychiczna starucha Dziś jest pierwszy dzień z szkoły jej siedmioletniego wnuka